Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Skoro mamy początek stycznia, to zawsze, chyba już na stałe, Państwa i moim gościem będzie pani Agata Grudzień, zastępczyni szefowej Tarnowskiego Sztabu WOŚP. Dzień dobry.
Dobry wieczór, dzień dobry. Agata Grudzień-Strama już.
A, aktualizacja. Ym, Nie będziemy udawać, że się nie znamy, więc się znamy, więc pozwolę sobie mówić po imieniu. Co w tym roku przygotowaliście na finał jubileuszowy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Tak, jest to już trzydziesty finał w naszym mieście. Od początku w naszym mieście gramy. Na początku piętnastu wolontariuszy, teraz już w trzydziestym finale osiemset pięćdziesiąt i wiele osób, które będą ten finał organizować. Wiele atrakcji, między innymi w Rag Race, ogromna impreza i w tym roku będzie ona w Tarnowie, nie w Biskupicach Radłowskich. Masa imprez sportowych, masa innych atrakcji po kolei.
A dla leniuchów takich jak ja, coś na rynku? Coś gdzieś w obrzeżach centrum miasta, koncert, nie wiadomo co?
Koncert nie wiadomo co, oczywiście w tym roku się nie odbędzie z powodów pandemicznych, ale oczywiście o dwudziestej na rynku światełko do nieba, także będziemy mogli połączyć się z całą Polską i symbolicznie to światełko do nieba odpalić.
Światełko do nieba w postaci?
Na pewno nie w postaci ogni sztucznych, ponieważ dbamy o zwierzęta, ale na pewno będzie dużo światła i będzie się trochę tam działo.
Powiedzmy o tym, że WOŚP w Tarnowie, patrząc historycznie, nie zamykał się tylko do niedzieli finałowej, tylko zaczynał się już wcześniej. To w tym roku od kiedy zacznie grać w Tarnowie największa orkiestra świata?
W tym roku już zaczęliśmy tak naprawdę. Nasze puszki już stoją w lokalnych sklepach, instytucjach. Jest to dwadzieścia puszek przede wszystkim w największym naszym sztabie puszkowym, czyli w sztabie Strusinianki, też w innych sklepach, także to już w tym momencie tam można wrzucić pieniążki, jak również na stoku Areny Słotwin, ponieważ od dwóch lat już gramy razem, także w tym momencie już możemy tam wrzucać pieniądze. A w dzień finału oczywiście od rana zbiórka na ulicach miasta Tarnowa, zbiórka krwi w stacji krwiodawstwa, to też bardzo długoletnia nasza impreza w Rag Race, jak już wspomniałam. E, oczywiście ponad pewnie dwadzieścia lat już Rozgrzej się z Eską, czyli mm, restauracja Cukiernia Tatrzańska przygotuje dla nas pyszny żurek, który będą rozdawać zadatki do puszek dziennikarza Radia Eska. E, Maraton fitness w klubie Forma, tam kilku trenerów, będzie można też się sportowo jakby przygotować do tego finału. Bazar na Starówce, w tym roku Rada Osiedla gra po raz kolejny już z nami, tam też wiele atrakcji. Oczywiście Kilka punktów dla wolontariuszy, którzy będą mogli w ten dzień się tam ogrzać, coś zjeść, coś ciepłego wypić. Między innymi w Szkole Ekonomiczno-Gastronomicznej przy ulicy Bema, jak również w Służbie Maltańskiej. Także na pewno bardzo to jest miły gest dla naszych wolontariuszy. Jak również prawdopodobnie będzie można też przyjść na kantorię i tam być może wziąć udział w zawodach wędkarskich. To koło Relaks Polskiego Związku Wędkarskiego tam taką imprezę chciałoby zorganizować. Ale to wszystko jakby się okaże, to wszystkie terminy jeszcze, jeszcze, jeszcze będziemy dogrywać. Oczywiście, tak jak wspomnieliśmy, dwudzieste Światełko do nieba, jak również licytacje. Te licytacje będą trwały, jeszcze się nie zaczęły, będą trwały. Na pewno złote i srebrne serduszko Tarnowskiego Sztabu od państwa Sulowskich. Też dwadzieścia lat przynajmniej te serduszka licytujemy. Także na pewno się będzie działo. W dzień finału oczywiście będziecie nas Państwo mogli znaleźć w pierwszym liceum, gdzie będziemy jak zwykle liczyć.
Na co w tym roku są zbierane pieniądze w ramach WOŚP-u? Bo generalnie pomoc i uzupełnianie sprzętu szpitalnego, no ale od kilku lat już jest tak bardziej to sformalizowane i nakierowane na konkretne grupy.
Tak, to jest co roku tak naprawdę finał ma konkretny temat. W tym roku jest to zapewnienie najlepszej diagnostyki i leczenia okulistycznego dzieci. W Polsce jest dwadzieścia pięć oddziałów i pododdziałów, które leczą dzieci okulistycznie, jak również wiele przychodni. I właśnie na taki sprzęt, jak lampy szczelinowe, jak mikroskopy, jak stoły operacyjne, ta technika idzie bardzo do przodu. Możliwości są naprawdę coraz większe, więc mamy nadzieję, że po raz kolejny uda nam się zebrać kwotę, którą założyliśmy, żeby te, te potrzeby zrealizować.
A jaką kwotę założyliście?
E, nie wiem jak fundacja, to bo to fundacja tak naprawdę wytycza sobie zawsze, zawsze te kwoty.
A Tarnów? Co sobie, jaki sobie stawia cel?
Tarnów, nie powiem, że, że liczymy na rekord, bo jakby to nie o rekordy chodzi. Tak zawsze jak powtarzam, jak wolontariusze przychodzą i mówią, że mają mało pieniążków, tak naprawdę te, ta kwota wielka bierze się z tych małych puszek, z tych małych datków, więc każdy grosz tu, grosz tu się liczy.
A jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przekłada się na Tarnów? Jak ta pomoc z WOŚP-u trafia do Tarnowa? Czy możemy jakiś, nie wiem, jest jakieś podsumowane to, jest jakoś to skatalogowane?
Oczywiście to wszystko, sprzęt, jakby całe działania fundacji są jawne, więc w Tarnowie do tej pory mamy prawie trzy miliony złotych w sprzęcie. Przede wszystkim jest to Szpital Świętego Łukasza, jest to też Szpital Szczeklika. Szpital Świętego Łukasza to jest ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych w sprzęcie. Najnowszy sprzęt to jest dwudziesty ósmy finał, czyli to są kardiomonitory, dermato, dermatom, tor laparoskopowy, aparat do U S G z dwudziestego siódmego finału, Szpital Specjalistyczny Świętego, znaczy Szczeklika, to jest ponad pięćset siedemdziesiąt.
Może będzie Szczeklik Święty kiedyś.
<laughs> Nie wiem jak pan doktor, ale tam pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych w sprzęcie. Tak naprawdę do tej pory siedem tarnowskich placówek otrzymało ten sprzęt. Ten sprzęt jest tak naprawdę co roku dokupywany i w zależności od tego, czego potrzebują placówki tak naprawdę, bo to placówki zwracają się do fundacji z prośbą. Mamy też na przykład dwadzieścia łóżek szpitalnych z dwudziestego ósmego finału w, w szpitalu Świętego Łukasza, także to jest bardzo dużo, to jest bardzo wielka pomoc dla rodziców dzieci, które, które są leczone, żeby można było z tymi dziećmi w godnych warunkach przebywać i pomagać w leczeniu.
Kwoty kwotami, ale podsumujmy sobie może te minione trzydzieści lat WOŚP-u, WOŚP-u w Tarnowie. Mm, miał on takie mm, jaśniejsze strony, ciemniejsze strony, ciemniejsze w postaci tego, że się troszeczkę mniej działo, ale pamiętam, że poznaliśmy się, gdy byłem jeszcze piękny i młody i trzydzieści kilogramów mniejszy, mniejszy i szczuplejszy w liceum. Wtedy na ulicy Brodzińskiego były koncerty i cała ulica Brodzińskiego była naszpikowana ludźmi i wtedy tak naprawdę taki jakby comeback zaliczył WOŚP w Tarnowie. Jakie ty masz właśnie refleksje po tych trzydziestu latach WOŚP-u?
Znaczy tak, po pierwsze na początku były to działania naprawdę partyzanckie, bo oprócz Gazety Wyborczej, która wtedy zbierała na Wielką Orkiestrę, byli też ludzie, którzy po prostu się zrzeszali, zbierali na wor- do worków na śmieci tak naprawdę. Moja pierwsza puszka dwadzieścia cztery lata temu była zrobiona z puszki po Coca-Colę. I tak się wtedy zbierało. Te koncerty, które później były organizowane, bo to były koncerty na, jeszcze na, na hali Gumińskiej, pierwsze koncerty jeszcze na ulicy Słonecznej, tak naprawdę. No to jest piękny kawał dla nas historii na pewno, tradycji. Pan Stanisław Olszówka, który przez bardzo wiele lat to organizował, pan Jerzy Kosiba, dyrektor Pałacu Młodzieży, który też organizował te sztaby w redakcjach. Bardzo wiele się działo. Rzeczywiście szkoła, szkoła Szczepanika, która, która jakby powróciła do koncertów plenerowych i plener, plenerowe koncerty w Tarnowie rozpoczęła tak naprawdę. Później ten finał przenieśliśmy na rynek i te finały rzeczywiście do tej pory na rynku się odbywały, oprócz pandemii, tak jak w tamtym roku po raz pierwszy nie było koncertu. Był koncert online za to, także to coś się udało zorganizować. Ale przez te trzydzieści lat niesamowite licytacje. Licytowaliśmy samolot, licytowaliśmy przeloty balonami. W tamtym roku licytacja kolacji na wieży widokowej właśnie w arenach, na arenie Słotwiny, gdzie podczas tej cudownej, romantycznej kolacji e, były zaręczyny, jak się okazało. E, masę sprzętu, który przekazali Państwo na licytację, e, złote, srebrne serduszka, które były licytowane za ogromne kwoty. Też tarnowskie radia, póki jeszcze mogły, licytowały po trzydzieści czterdzieści tysięcy w jeden dzień. To były naprawdę wspaniałe chwile i piękna historia.
Zrobiliśmy największe piernikowe serce w Polsce dzięki Strusiniance. Zrobiliśmy wspaniałą akcję, tak naprawdę troszkę wypuściliśmy się na arenę polską z serduszkami, gdy Strusinianka upiekła bardzo wiele tarnowskich pierników czerwonych strusiniankowych i zostaliśmy zaproszeni do studia, gdzie to była godzina chyba dziewiąta trzydzieści siedem, mało chodliwy czas, ale tak się stało, że akurat wtedy, ale nawet nie o to chodzi, to serduszko wziął Jurek Owsiak, pokazał go z naszym logiem tarnowskiego sztabu na koszulce Karoliny Mochylskiej jeszcze wtedy.
Ale wspomnienie zostaje na całe życie.
I e, tak naprawdę to zdjęcie obiegło całą Polskę, było na wszystkich czołówkach, wszystkich portali, gdyż Paweł właśnie zrobił takie zdjęcie i wszystkim to sprzedał, także też wizerunkowo Tarnów, Tarnów zaistniał. Ale oczywiście też mieliśmy telewizję na rynku, też były inne czasy, inne telewizje, które mogły wtedy z nami współpracować. E, bardzo, bardzo wiele. Licytowaliśmy motocykle, licytowaliśmy rzeczy przekazywane co roku przez prezydentów miasta. E,
No to pamiętam, jak prezydent Ryszard Ścigała oferował się jako szofer na chyba cały dzień dla osoby, która właśnie wylicytuje jego usługi przewozowe.
A czy pamiętasz, kto to wylicytował?
Wiem, Robert Wardzała.
Tak jest. I jego motor, jak również motor Janusza Kołodzieja również licytowaliśmy. Też kilkadziesiąt razy mieliśmy możliwość przejechania się ze innymi rajdowcami, bo były te motorkiestry wielkie organizowane i na, i na Kapłanówce i, i mogliśmy nawet prze, przelecieć się tak naprawdę na torze tam przy ulicy Tucholskiej um, wybudowano wielką rampę i był skok Andy'ego Mancina. Niesamowity czas, niesamowite emocje, wielu artystów, to był Closterkeller, Hey, jeszcze jeden finał, który się odbył w Centrum Sztuki Mościce, tam też Cool Kids of Death, wiele innych zespołów.
Właśnie, wspomniałeś właśnie o tych zespołach, bo ja mam największy zarzut, yy, największą może uwagę, że te koncerty no, nie udaje nam się od lat X zaprosić kogoś bardziej rozpoznawalnego do naszego miasta. I te koncerty yy, są no, takie, że żeby były, no, żeby ktoś tam zagrał i, i tak dalej. W czym tkwi problem? Bo spodziewałem się, że gdyby pojawiła się jakaś rozpoznawalna yy, gwiazda, może nie z tej jakby czołówki, nie, ale nazwisko, które coś tam komuś mówi, no to pewnie by było dużo więcej i bardziej by się tworzyła taka społeczność wokół WOŚP-u, a tak to no, są te koncerty no po to, żeby były.
Nie, to zdecydowanie dla mnie koncerty są po to, żeby ludzie się jednoczyli, żeby przychodzili, słuchali muzyki, wspierali oczywiście swoimi środkami finansowymi nasze puszki, tam też wiele licytacji. Niesamowity Kamil Moryc, który te koncerty od wielu lat prowadzi i w tym roku też będzie na naszym rynku, jak już dzisiaj potwierdził.
To nie chodzi o to, żeby wydać pieniądze i zrobić ogromny koncert, bo to jednak nawet za zwrot kosztów, to jeżeli ktoś przyjeżdża, ktoś znany, sławny, to te koszty są oczywiście większe. Artyści mogą grać za darmo, ale koszty ich przyjazdu, ekipy, tego wszystkiego to są, są ogromne pieniądze, których tak naprawdę jakby prawdopodobnie nie uda się odzyskać w datkach z puszek, więc tak naprawdę
Ale z drugiej strony mogłoby miasto zasponsorować tego typu gwiazdę, skoro nie organizuje nic z okazji Sylwestra i wcześniej mówiono, że nie robimy nic Sylwestra po to, żeby bardziej skupić się na imprezie, która jest kilka tygodni, dwa, trzy tygodnie później, czyli na WOŚP-ie. I tak naprawdę przychodzi co do czego, jeżeli chodzi o WOŚP i no i dalej kaszana. Owszem, fajnie, miło, sympatycznie, ale nie jest to takie wow.
znaczy ja nie czuję potrzeby sprowadzenia wielkiej gwiazdy. To też wiąże się z tym, że potrzebna jest ogromna ochrona, którą oczywiście co roku mamy za darmo dzięki, dzięki Cerberowi. To jest piękna też ich inicjatywa. Od wielu lat rzeczywiście to wszystko, wszystko jest jakby gestem serca. Ja nie czuję potrzeby, żeby to był wielki koncert. Wielkie koncerty mogą być rzeczywiście w lecie, jak jest dużo sponsorów, coś się dzieje, tych ludzi jest dużo na rynku. Jednak w, w zimie, kiedy to jest inna atmosfera, chodzi o to, żeby się spotkać, żeby naprawdę zjednoczyć się z Polską w światełku do nieba. Nie czuję potrzeby, żeby to był ogromny, wielki koncert i ogromne gwiazdy, w którym naprawdę trzeba będzie oddać koszty chociaż przyjazdu tutaj, tak?
Też taką świecką tradycją w ramach WOŚP-u jest bieg z pochodniami. Jak mamy w Tarnowie światełko do nieba, to też przez Tarnów biegacze co robią? Biegną z pochodniami wieczorą porą. Robi to fajne wrażenie. Czy w tym roku również pobiegną?
Oczywiście wspaniały człowiek, pan Ryszard Jasicz, który co roku te biegi organizuje. W tamtym roku niestety nie udało się tego biegu zorganizować ze względów pandemicznych, ale w tym roku oczywiście ci biegacze na ten rynek wbiegną i tak będziemy podsumowywać trzydziesty finał. A dwudziesty dziewiąty finał tak naprawdę podsumowaliśmy piękną kwotą, to było trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset dwadzieścia sześć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Mamy nadzieję, że w tym roku będzie jeszcze lepiej, ale tak jak mówiłam, liczy się każda, każda złotówka tak naprawdę.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Państwo już wiedzą, jaki jest cel ustalony. Musimy przebić tą kwotę. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów była Agata Grudzień. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i do zobaczenia pewnie za rok, a na pewno wcześniej na finale.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.